I już zaczynamy od narysowania pierwszej mapy myśli, żebyś miał pojęcie, jak taka mapa myśli może wyglądać. No i tutaj taki prosty przykład, planowanie tygodnia. Załóżmy sobie, że jest niedziela wieczór i ja planuję swój tydzień, czyli rysuję sobie centrum mojej mapy myśli, że to jest tydzień i poszczególne dni. Poniedziałek, ja już piszę skrótowo, żeby to szło jak najszybciej, wtorek, środa, czwartek i tu biorąc pod uwagę piątek, no, tu napiszę całą, bo jakoś tak mi wyszło, sobota, no i niedziela. I tutaj mam rozpisane poszczególne dni tygodnia i co będę planował. Załóżmy, że właśnie jest poniedziałek i ja planuję sobie właśnie, że w poniedziałek będę robił kurs, właśnie ten darmowy, i to zapisuję, że jest kurs, jest darmowy i to są mapy myśli. Tak skrótowo, żeby szybciej. No i wtorek będę miał nagrane już filmy z poniedziałku, więc wezmę sobie te filmy i będę obróbkę. Obróbka filmów, no i zgranie ich. Tak, załóżmy, że mi to zajmie cały dzień. Czyli w środę będę dalej kontynuował. To mogę sobie napisać jeszcze, że to jest cały czas właśnie kurs. I tu jest właśnie serwer, czyli będę z, już mi tyle wystarczy. To będzie całe zgrywanie plików, filmów na serwer. Następnie będzie jeszcze tworzenie stron, czyli kurs strony odpowiednie, żeby podpiąć wszystko. No i odpowiednie jeszcze maile. I to jest plan na środę. Dalej, tworząc mapę myśli, przechodzę już właśnie tak w planie do czwartku. Tu akurat mam, załóżmy, że ja mam zaplanowane szkolenie i to jest szkolenie z szybkiego czytania, czyli ja mogę sobie nawet w skrócie napisać czytanie. No i tam, jeśli mogę sobie napisać, wziąć nawet maznąć, że to będzie od dziesiątej do czternastej. Mogę sobie tak napisać, jeśli potrzebuję bardzo szczegółowo. I teraz mogę już sobie przejść do piątku. W sumie nie pamiętam co w piątek, pamiętam co w sobotę, to z łatwością mogę sobie napisać, że był, będzie grill. No i tutaj znajomi, tak, znajomi, no czyli znajomi, no to tu kiełbaskę muszę kupić, kiełbasa. No to trzeba kupić. A w niedzielę mam sobie zaplanowany relaks, to jak kiedyś trzeba odpocząć i to akurat z narzeczoną. Narzeczoną. Czy narzeczona, a w piątek, w piątek co ja miałem zrobić? No tutaj jeszcze zostało, zaplanujmy sobie, że w piątek są lekcje pokazowe, czyli piszę, że lekcja, no w sumie to lekcja pokazowa Zowa, a tak tematyka map myśli, to napiszę, że to będzie właśnie lekcja pokazowa z map myśli, tak jak sobie wcześniej pisałem, czyli M-ki. I jeszcze w piątek mam też oddać książki do biblioteki, czyli w piątek jeszcze książki, biblioteka. I to jest wystarczające. No i to jest taka podstawa, jeśli chodzi o to, jak może wyglądać Twoje tworzenie mapy myśli. Tu jeszcze nie na tym rysunku, a właściwie na tej mapie myśli, nie są brane pod uwagę podstawowe rzeczy. To jest pierwsza mapa myśli, żebyś zobaczył, jak w sumie jakie to jest proste. Bo to wystarczy długopis, kawałek kartki papieru i możesz już tworzyć swoje mapy myśli. Ja właśnie tak zaczynałem od planów mojego tygodnia, planów bardziej szczegółowych, na przykład na kolejne dni, czyli najczęściej właśnie to wieczorem przysiadałem sobie, żeby zrobić plan na następny dzień, a w niedzielę wieczór, że plan na następnego tygodnia. Od tego możesz bardzo łatwo zacząć przyzwyczajać się do tworzenia map myśli. A już w następnych lekcjach będziemy się zajmować poszczególnymi częściami, szczegółami mapy myśli, co możesz zrobić, żeby ta kartka z mapą myśli była jeszcze ciekawsza dla Ciebie, dla Twojego umysłu, żeby ułatwiała Ci jeszcze lepiej zapamiętywanie, jeszcze lepsze przypominanie i wykorzystywała naturalny potencjał. I to już w następnych lekcjach.